Witam serdecznie hodowców gołębi pocztowych. Teraz przedstawiam samicę Tadeusza Pałki o numerze PL 0489, 17 rok, 6599. Jest to śliczna samica, krótka, o szerokiej budowie, o pięknym oku, jasnym. Śliczna samica, piękne skrzydło, bardzo się wyrywa, bardzo silna. Jak to gołębie Tadeusza Pałki, sprintery. Sprintery. Zaraz coś więcej opowiem o tym gołąbku. Jest to ojciec 16 roku, 11, 14. Piąty konkurs na 2431 gołębi, ósmy konkurs na 2211 gołębi, piąty konkurs na 1852 gołębi, 15. konkurs na 1258 gołębi. Cen 71, 52, 5 konkursów, 5 konkursów na 4161 gołębi, 5 konkursów na 3973 gołębie, ósmy konkurs na 4105 gołębi, ósmy konkurs na 4105 gołębi, dziesiąty konkurs na 2246 gołębi, 24 konkurs 3268 gołębi. Drużyna Mistrza Polski. Drużyna Mistrza Polski 2.15 w kategorii A, 16,20 koeficjent. Z matki strony to jest tak. Córka Olimpijczyka, trzeci as Polski w kategorii A. Trzeci as Polski w kategorii A. Szósty konkurs na 1343 gołębie. 11. konkurs na 2710 gołębi. 14. konkurs na 4019 gołębi. 15 i tak dalej, 16, 17, 17, 19, 20 i tak dalej, i tak dalej. Nie będę więcej wymieniał. W kategorii A 12,84 koeficjent w 13 roku. W kategorii A 22,8 koeficjent w 14 roku. Co tu jeszcze mogę powiedzieć o tym gołąbku? No, dużo czołowych konkursów, jak i dziadki, jak i babcie latały wyśmienicie.
Tutaj olimpijczyk Super As w Budapeszcie. Tak. Co tu jeszcze? No, same czołowe konkursy. Córka wybitnego z matki strony. Mama to jest córka wybitnego rozpłodowca, półsiostra wielu superlotników. No, co tu mogę więcej powiedzieć o tym gołąbku? Ta samica w zeszłym roku była łączona ze samcem 65-77. Dużo gołębi poszło z tej pary właśnie do hodowców i chciałbym wiedzieć w tym roku, jak te gołębie będą się spisywały na młode. Bardzo mnie to ciekawi, naprawdę, bo nie sztuka jest gołębie sprzedać, tylko mnie będzie cieszyć, żeby te gołębie się u ludzi pokazywały, żeby mi wiadomości dawali, żebym wiedział, że te gołębie latają, a nie, że gołębie poginą i na przykład gołębie mogą poginąć i zaczną mi opisywać, co to za materiał, niż przede wszystkim gołębie trzeba hodować, żeby były zdrowe. Zdrowie to jest najważniejsze gołębi. Śliczna samica, śliczna samica przede wszystkim. Jest trochę przekarmiona, bo trochę dysze. Przecudna. Koniec miesiąca lutego będzie łączona. Myślę, że już będzie w kondycji takiej, tak zdrowy, że będzie w kondycji do łączenia. A teraz karmą, bombą karmię. Nie żałuję karmy, bo to wiadomo, że jak gołębie chowają, żeby wszystko miały to, co im się należy. Bo to o pieniądze nie chodzi, tylko o gołębie chodzi, żeby gołębie były zdrowe, przede wszystkim zdrowe. Życzę miłego dnia hodowcom. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia wkrótce.